Reklama.
Tymczasem w RTV Euro AGD.
Kaśka, w sekrecie ci coś pokazuję, patrz tu! O ja, ale okazja! No, ale ciii.
Tylko teraz limitowane okazje w RTV Euro AGD. Łapie zanim znikną. Promocja na wybrane produkty. Lodówka Samsung Grand Plus AI. Najniższa cena z 30 dni przed obniżką to 2494 zł. Teraz za 2399. Szczegóły w sklepach i na euro.com.pl.
Mamo, dlaczego w delikatesach Centrum sprzedawcy są tak ogromni?
Oni się tylko tacy wydają, bo ceny są malutkie.
Super ceny w Delikatesach Centrum. Do środy łopatka wieprzowa bez kości tylko 12,99. Cena sprzed pierwszej obniżki 17,99. I pomidory malinowe tylko 4,99. Cena sprzed pierwszej obniżki 9,99. Oferta z Delikartą. Delikatesy Centrum. Centrum Super Cen.
Pociąg do Europy właśnie rusza! Uczniowie klas drugich i trzecich szkół ponadpodstawowych z województwa łódzkiego. To wasza szansa. Sprawdźcie swoją wiedzę o Unii Europejskiej w konkursie 1 z 24 Pociąg do Europy. Do wygrania siedmiodniowa podróż pociągiem po Europie, jednodniowe wycieczki z warsztatami AI oraz nagrody pieniężne dla szkół. Szczegóły na funduszue.lockie.pl. Do udziału w konkursie zaprasza marszałek województwa łódzkiego Joanna Skrzydlewska. Konkurs współfinansowany przez Unię Europejską.
Zwracanie butelek i puszek w Lidlu jest takie proste. Wystarczy włożyć je do butelkomatu i być eko. Dzięki Wam zebraliśmy już ponad 70 milionów opakowań. Pamiętaj, że za każde opakowanie oddane w butelkomacie w Lidlu otrzymasz 10 groszy. Przynoś, zwracaj, zyskuj. Lidl.
Szukasz mebli idealnie dopasowanych dla Ciebie? Meble Siadaczka. Odwiedź nas i zobacz szeroką ofertę naszych mebli do kuchni, salonu i sypialni w niskich cenach. Wybierz swój styl. Meble Siadaczka. Kutno, ulica Józefów 7, Łowicz, ulica Blich 32C. Nasze meble mogą odmienić charakter Twojego wnętrza.
Po reklamie.